Ech. Ech. Chyba.
Ej, słyszałem strzały, słyszałem strzały, o co chodzi?
Ech. O, jesteś.
Słyszałem strzały.
Chyba stare znajomości mnie dopadły. Musimy stąd ruszyć.
Uciekamy, siadaj. Siadaj. Coś, co się stało z twoim koniem?
Ach, zestrzelono go, snajper.
Ej,
Mówiłem, że Meksyk to niebezpieczne miejsce.
wiele.
Chyba jest tu nawet jeszcze gorzej niż w stanie Westmove.
No. A słyszałem, że to najlepszy stan.
Musimy tam wrócić. Musimy tam wrócić.
Po co? Gdzie?
Do Westmove.
Dobra.
Tutaj nie przeżyjemy zbyt długo.
E, Jakąś szajkę byśmy musieli zbudować, a to jest niemożliwe.
Łajbens ukradniemy. Może będzie jakaś gotówka. Będziemy musieli się po prostu trochę przyczaić.
Nie. Ja idę poszukać łódki. Sardynkę wypuściłem na wolność, niestety musimy się z nią pożegnać.
Ech, może przynajmniej urośnie i złapiemy lepszy wędkarz od nas. <laughs>
No.
Ja tu trochę klepnę.
Nie.
Poszukaj tej łódki, co?
Dobra, dobra.
Ech, już widać te tereny. Thieves Landing. Ech. To on? To on. Ech, nie podpłynie, co to? Zbyt duże ryzyko. O. To płyniemy. Ej. Dalej. Ech. Kompadre. Nie zostawiłeś mnie tam. Ech. Ej. Płyńmy do Saint Denis. Tam. Jest tutaj w ogóle coś? Kompadre. Kompadre. Kompadre.
No.
Mówię, czy jest tutaj w ogóle coś? Na tej łódce.
Jest jakieś miasto, Blackwater. Aha, tu. Tutaj jesteśmy nieopodal Blackwater, a w łódce to nie wiem. Ukradłem ją gościowi, może schowałem tam ciało do środka.
Okej. Wszystko pasuje. To ruszajmy do Saint Denis.
Dobra.
Płyniemy dalej. Co to jest? Ktoś do nas strzela! Strzelają do nas! Cholera!
Kurna! Ale...
Ach! Ach!
Cholera! Cholera jasna!
Szybko! Wykręcaj, wykręcaj!
Nie!
Szybko!
O nie, nie hamuję!
Cholera! Płyniemy! Ach! Ach! Szybko! Chodź tu!
Eee, stać!
Uciekaj, kompadres!
Stać, skurwysyny.
Run, run, compadres.
Na lewo, ty ten, ja na prawo, ty na lewo. Czy na odwrót.
Ja na prawo poszedłem.
Dobra, stój!
Stój!
Stój, kompadre!
Strzał ostrzegawczy, bo strzelę.
Strzał ostrzegawczy w głowę!
Stój!
Zawsze!
W nogę.
O kurwa, złączyliśmy się.
Kurwa.
Kurwa, czemu?
Gleba!
Stój! Bo strzelę.
Czemu ja nie mogę?
O, przed tobą jest, przed tobą jest, ej. No i chuja, już go nie, nie złapię.
No dwóch na mnie! Jeden do mnie strzela, jeden do mnie strzelać! Ja zastrzelę drugiego!
O kurwa, to... To to było się, sorry. Stój! W imieniu prawa!
Zabij go teraz.
I sprawiedliwości.
Ja nie... Nie wiem, gdzie wy pobiegliście, ale...
No plus.
Jacy debile!
A!
Jacy debile!
A!
A to ja se...
Compadre!
Ja se na pociąg
Gagis oberwał w nogę.
A!
posiedzę.
Nigdy nie złapiecie Gagisa Gagisówny.
Aaaa! Na pociąg!
W imieniu prawa!
Jaki słowny!
Złaź mi z drogi! Powiedziałem coś!
W imieniu prawa masz stać, skurwysynie.
Szybko!
Już!
Szybko! Na pociąg!
Naprzód biegnij, naprzód! Compadre, naprzód!
Na pociąg!
Siedzę na dachu!
O kurna!
Siadaj do pociągu, compadre.
Jestem na pociągu!
O cholera! O cholera!
I co?
O nic! Przejebałem głową do wiatru.
Stać!
Rysiu, gdzie jesteś, compadre?
Jestem na ten! Uniknąłem y, tego! Y, tego! Jestem, jestem na pociągu!
Siadaj do lokomotywy.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Jestem, jestem!
A ja jestem nieświadomym pasażerem.
Komuś...
Też. Agentami.
Idę do ciebie, idę do ciebie!
Ale na mojej twarzy widać, że zajebałem głową o wiadukt kolejowy.
<laughs> Dobra, gdzie jest ten padalec? Trzeba go szybko wyeliminować.
Cholera długa była ta podróż.
I dość ekstremalna.
Ach, no, była męcząca.
Mam nadzieję, że tak szybko nas tutaj nie znajdą.
Kolega tutaj przygotował w tej kopalni, można powiedzieć, bunkier na takie sytuacje. Jeśli go jeszcze górnicy nie wysadzili, to będzie tam w bardzo dobrym stanie. Jest tam trochę gotówki, trochę nad złota może, jeśli dalej ten nie, nie, nie wziął tego, więc jest dobrze, powinno być dobrze.
W takim razie będziemy zabezpieczeni. Powiem ci, że pasujesz trochę teraz na górnika.
Uciekł. A, tak, tak.
Cały owęglony od tego pociągu, co? Siadałeś na węglu?
No, tak, niestety. Się wywróciłem. Pojedziemy może na północ od Ambarino. Się chwilę tu uspokoi.
Dobry pomysł. Pamiętaj, jesteśmy nieuchwytni, amigo.
Nieuchwytnie.
Chwila. Johnny?
Musisz się oddać władzom, rozumiesz?
Teraz kurwa Johnny, ta? Teraz kurwa Johnny? A wcześniej co kurwa było? Jak więc kurwa zostawił na pewno śmierć? Taki kurwa z ciebie kompadre.
Amigo, wiesz, że to nie było możliwe, żeby cię odratować. Nie w takiej intensywnej sytuacji.
Kurwa w intensywnej sytuacji wszystko by zrobił, że twoja dupa była bezpieczna, a kolegów by zostawił. Tak z ciebie jest kolega. Tym zwykłym oszustem. Niewdzięcznikiem i parszywcem.
Wiesz, że to wszystko było niezbędne, żebym ja oraz nasz kolega moglibyśmy wyjść żywi z tego.
Oddaj się władzom.
No.
Nie chcemy ci naprawdę nic zrobić.
Czyli... Czyli w tą stronę, tak?
Nie inaczej, koleżko.
Współpracowaliśmy z nimi.
Wiedziałem, że znam tą twarz na balkonie.
Współpracowaliśmy z nimi. Współpracowaliśmy z nimi od pewnego czasu.
Od bardzo.
Za to, że nie będziemy... Nie będziemy się rozumiesz? Oddaj się władzom, nie chcemy ci naprawdę nic zrobić.
Wiesz, że nie mogę tego zrobić, amigo.
Naprawdę.
Lepiej będzie, jak się oddasz.
Oddaj się po prostu. Od...
Nie mogę tego zrobić.
Oddaj dwa rewolwery.
Biegnijcie, biegnijcie, coś wybuchło!
Stój! Naprawdę, nie ma co.
Myślałem... Myślałem, że mogę na was polegać. Że wszyscy razem tworzymy zgraną ekipę. Że coś tutaj osiągnę. Ale... Nie mogę walczyć ze zmianą. Nie mogę walczyć z prawem. Tak naprawdę końcowo nie mogę walczyć z niczym. Ale... To... nie powinno się tak skończyć. Nie. Nie dla Gagisa Gagisówny.
Step in front of a runaway train, just to feel alive again. Pushing forward through the night, aching chest and blurry sight. It's so far, so far away. It's so far, so far away. Cold wind blows into the skin. Can't believe the state you're in. It's so far, so far away. It's so far, so far away. Who are you trying to impress? Steadily creating mess.
I tak oto zakończył się żywot Gagisa Gagisówny, zdradzony przez własnych przyjaciół. <laughs> Legenda o nim toczyła się przez stan Westmove latami, ale wszystko zamilkło, gdy pojawił się on.
Runaway train.
Henry Kenway.
To feel alive.